Byłam świeżo po ślubie. Nie minęły nawet 3 miesiące, odkąd powiedzieliśmy sobie tak przed sędzią i naszymi rodzinami. Mój mąż, Daniel, podróżował służbowo, co było częstym zjawiskiem w jego karierze, która wiązała się z wydarzeniami firmowymi w różnych częściach Europy. Ja wciąż próbowałem przyzwyczaić się do nowej rutyny. Pierścionek ciążył mi na palcu, nie z żalu, ale z szoku, który pojawia się, gdy życie nagle się zmienia. W piątkowy wieczór napisał do mnie przyjaciel. Wyjdźmy, Elis. Tylko my, jak za dawnych czasów. Propozycja była prosta. Kilka kieliszków wina, muzyka i śmiech. Zawahałem się. Ale gdzieś głęboko w środku coś pragnęło odetchnąć poza ścianami mieszkania, które teraz wydawało się zbyt duże i zbyt ciche. Dobrze. Ale tylko trochę, co? Ubrałam się. Nic specjalnego, ale przyznaję, częściej niż zwykle patrzyłam w lustro. Wybrałam lekką sukienkę i dyskretne szpilki. Perfumy, które dawały mi poczucie życia. Bar był jednym z tych bardziej kameralnych, z przyćmionym oświetleniem, nastrojową muzyką i mnóstwem grup znajomych. Było fajnie, beztrosko, dopóki się nie pojawił. Wysoki, nieogolony, w ciemnej koszuli rozpiętej pod kołnierzykiem. Miał w sobie tę pewność siebie, ale nie sprawiał wrażenia wymuszonego. Nasze oczy spotkały się przypadkiem albo zrządzeniem losu. Spojrzał na mnie jeszcze raz. I jeszcze raz. A potem podszedł bliżej. Wyglądasz na znudzonego. Uśmiechnąłem się, trochę zawstydzony. Po prostu odpoczywam. Chcesz towarzystwa? Moi znajomi byli już rozproszeni, śmiali się z innymi chłopakami, wymieniali głupie żarty i opowiadali sobie historie. Noc nabrała innego charakteru. Siedzieliśmy razem. Miał na imię Gustavo, pochodził z Lizbony i przyjechał do miasta służbowo. Zaczęliśmy od luźnej rozmowy. Potem nasze spojrzenia się wydłużyły. Uśmiechy stały się słabsze. I nie wiedziałam już, czy pierścionek na moim palcu oznacza to samo, co rano. Dotknął mojej dłoni przypadkiem, a może nie. Moje ciało zareagowało. Chcesz na chwilę stąd wyjść? Powinienem był powiedzieć nie. Mogłem wymyślić dowolną wymówkę. Ale moje milczenie było zamaskowanym tak. Wsiedliśmy do taksówki. Zaproponował nocleg w pobliskim hotelu. Nie był luksusowy, ale miał w sobie coś intymnego, zakazanego, aż nazbyt prawdziwego. Pokój był mały, łóżko było zbyt pościelone, a cisza była nie. Kiedy drzwi się zamknęły, podszedł bliżej. Spojrzał mi w oczy, jakby pytał o pozwolenie. Skinąłem głową.
Pocałunek był intensywny, gorący, niespodziewany. Jego dłonie wędrowały po moich plecach, szyi, biodrach. Nie pamiętałam, kiedy ostatnio ktoś dotykał mnie z taką namiętnością. Ubrania spadły z nas, jakby nie były częścią naszego ciała. Z każdym dotknięciem coraz bardziej zapominałam, kim jestem poza tym pokojem. Kochaliśmy się, jeśli tak można nazwać dwa ciała, które rozpaczliwie się szukają, jakby próbowały ugasić pożar, który wybuchł w ich wnętrzu. Potem zapadła cisza. Spojrzał na mnie leżącą obok mnie. Jesteś żonaty, prawda? Odwróciłam się, bez odpowiedzi. Poczucie winy przyjdzie później. Ale nie wtedy. Nie tej nocy. Nie musisz nic mówić. Po prostu uważaj na siebie. Spaliśmy niewiele. Obudziłem się przed wschodem słońca. Ubrałem się w ciszy. On jeszcze spał. Wyszedł z hotelu, nie oglądając się za siebie. W domu zdjęłam szpilki i wzięłam długi prysznic. Gorąca woda nie zmyła tego, co zrobiłam, ale przypomniała mi, że wciąż jestem prawdziwa. Kiedy Daniel zadzwonił do mnie kilka godzin później, swoim zwykłym miłym głosem, wzięłam głęboki oddech. Czy wszystko tam poszło dobrze? Zapytał. Tak. Tylko noc z dziewczynami. Ale w głębi duszy wiedziałem, że nigdy już nie będzie tak, jak było. Jeśli ci się spodobało, zostaw komentarz, to bardzo pomoże kanałowi. Zostaw też lajka i subskrypcję naszego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.